Witamy Państwa w bloku programowym Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Państwa gościem w dzisiejszym jest Pani Prezes Małgorzata Leśnik. Dzień dobry, Pani Prezes.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana redaktora.
Pani Prezes, zaczniemy może dzisiaj troszeczkę inaczej, bardziej nietypowo. Porozmawiajmy na początek o bezpieczeństwie w perspektywie tego, co zdarzyło się w Poznaniu, bo to przekłada się na nas wszystkich, Szanowni Państwo. W tych częściach wspólnych, ja mówię tutaj głównie o tych zasobach piwnicznych. No nie zawsze jest tak, jak powinno być. Nieraz jest po prostu dramatycznie i niechlujnie. Bardzo proszę powiedzieć mi, co Pani sądzi na temat tego zdarzenia, które miało miejsce w Poznaniu. Jak to wpływa na naszą świadomość i co się dzieje u nas, mając na uwadze bezpieczeństwo?
Zdecydowanie jest to bardzo ważne i bardzo istotny temat do poruszenia i zawsze powinniśmy mówić i na każdym kroku naszym mieszkańcom przypominać. Przede wszystkim powinnam zacząć i korzystając z okazji, że tutaj jestem u pana redaktora i rozmawiamy na ten temat, to wszystkich Państwa poprosić o to, żebyśmy zrobili porządki we własnych komórkach, nie zagracali przestrzeni części wspólnych. Co to jest ta część wspólna? Część wspólna to są nasze korytarze, korytarze piwniczne, klatki schodowe, to są również pomieszczenia wózkowni-rowerowni, pomieszczenia pralni. I teraz każdemu się wydaje, że wszystko się przyda. Natomiast to, co przechowujemy w naszych pomieszczeniach, pomieszczeniach piwnicznych, w częściach wspólnych, zagraża bezpieczeństwu i tak, przede wszystkim zagrożenie przeciwpożarowe. To jest, tutaj mieliśmy w ostatni weekend bardzo tragiczne zdarzenie w Poznaniu, gdzie praktycznie jaka przyczyna, trudno mi tutaj jest mówić o przyczynie, natomiast zdarzyć się może każdemu, również nam, również w naszych zasobach i powinniśmy prewencyjnie podchodzić do tego tematu. Tutaj głównie mam na myśli przygotowanie z punktu widzenia spółdzielni mieszkaniowej takiego pakietu informacji, jak my jako mieszkańcy powinniśmy się zachowywać i przygotowuję taką kampanię przypominającą, co można przechowywać w swoich komórkach, w piwnicach, czego powinniśmy przestrzegać, jeżeli chodzi o części wspólne. I tutaj taką kampanię reklamową w najbliższych dniach będę rozpoczynała, też będę korzystała tutaj z Państwa możliwości dystrybuowania tej wiedzy.
Ale to nie tylko części wspólne, to jest to, co przechowywujemy w komórkach, czyli my tutaj jako spółdzielnia, jako zarządca nie mamy wpływu, co Państwo przechowujecie w swoich komórkach, natomiast z tego, co już się pojawiły informacje, kontrole będą się odbywały. Kto będzie tą kontrolę wykonywał? Trudno mi jest w tej chwili przekazać taką informację, ale przypomnę, że to Państwo odpowiadacie za to, co posiadacie we własnych komórkach.
Ale idąc dalej tym tokiem, o którym pani tutaj prezes powiedziała, trzeba mieć świadomość, że to jest nasze bezpieczeństwo. To nie jest tak, szanowni państwo, że przyjdzie kontrola i powie, że proszę zabrać te bańki z benzyną, nie wolno tego przechowywać, nie wolno akumulatorów, butli z gazem i tak dalej, i tak dalej. To jest nasze bezpieczeństwo. To, co się stało, ten dramat, który rozegrał się w Poznaniu, ewidentnie pokazuje, że pewnych rzeczy robić po prostu nie wolno. Jeżeli nie chcecie się już troszczyć o siebie, no to troszczcie się o swoich sąsiadów, bo skutki są tego przerażające. Pani prezes pokazywała mi tu zdjęcia. Nie zdawałem sobie sprawy, że komórka piwniczna może tak wyglądać. Myślę, że Państwo też będziecie mieli za chwilę okazję zobaczyć te zdjęcia. No po prostu strach się bać i strach otworzyć te komórki. Ale poza tym to nie jest tak, pani prezes, że to nas nie dotyczy, bo przecież w ostatnich latach były różne interwencje i pożary w zasobach spółdzielni mieszkaniowej.
Oczywiście, że tak. I jeżeli mówimy o tym, co przechowujemy, to się tak popularnie mówi, butli z gazem nie wolno trzymać, jakichś materiałów łatwopalnych. Natomiast to, co uwielbiamy i nasi mieszkańcy uwielbiają przetrzymywać w swoich piwnicach, to jest tak zwane przyda się. I to przyda się w niektórych komórkach, tak jak pan redaktor przed chwilą powiedział, czasami, że tak powiem, wylewa się z tych komórek. I teraz możemy sobie tylko wyobrazić, co się dzieje w momencie, jak jakiś przypadkowy, że tak powiem, przechodzień w piwnicy zapruszy ogień, wrzuci peta, trafi to na jakąś stertę gazet bądź też jakieś stare materiały, które są niejednokrotnie wyschnięte i moment, mamy źródło ognia.
Zapruszy ogień na przykład. Mhm.
I teraz co się dzieje? Ostatni przykład namacalny na naszych zasobach, proszę Państwa. W ostatnim roku, w miesiącu czerwcu, mieliśmy pożar na ulicy Broniewskiego, w miesiącu sierpniu na ulicy Zajęczej. I teraz w momencie, kiedy by odpowiednio szybko straż nie zadziałała, odpowiednio nie została poinformowana, można sobie tylko wyobrazić, jakie by były opłakane skutki dla wszystkich mieszkańców. No życie mamy tylko jedno, zarówno swoje, jak i swoich bliskich. Także apeluję z tego miejsca, proszę, dbajcie o swoje mieszkania, dbajcie o swoje komórki, żebyśmy po prostu wszyscy żyli bezpieczniej.
No, większość zdecydowana to mieszkańcy, którzy dbają o swoje otoczenie i o te części wspólne. I choćby dlatego warto, żebyście wy zwracali uwagę tym, Którzy, tak jak pani prezes powiedziała, na wszelki wypadek gromadzą wszystko przez 10 lat i drzwi w piwnicy takie otworzyć po prostu no nie ma możliwości i nie ma jak. Ale ja jeszcze bym tutaj zapytał o te czujki dymu, bo okazuje się, że jeden z mieszkańców właśnie tej kamienicy w Poznaniu miał taką czujkę dymu, ona uruchomiła się ze względu na gromadzący się dym i on jak gdyby zainspirował i poinformował mieszkańców i straż o tym, że coś się złego dzieje. Dzięki temu tylu mieszkańców uratował jak gdyby, tak? Czy to nie jest też temat taki do przemyślenia, żeby wspólnie ze Strażą Pożarną pomyśleć nad tym, w jakiś sposób zachęcać i promować właśnie te czujki dymu również w tych zasobach spółdzielni mieszkaniowej?
Zgadza się. Myślę, że każdy temat, który przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa, jest godny uwagi, także jak najbardziej możemy tu też tutaj w tym kierunku pójść w celach informacyjnych, promocyjnych, żeby zwiększyć bezpieczeństwo naszych zasobów.
Żeby zakończyć ten temat, to tylko powiem, że to nas również, Szanowni Państwo, dotyczy. Pani prezes tu wyraźnie podkreśliła i wskazała, czego nie powinniśmy robić i dbajmy o swoje bezpieczeństwo. Przejdźmy do takiej codzienności w tej części programu. Pani prezes, no, półrocze minęło. Plan finansowy lepiej, gorzej był realizowany. Warunki wydawałoby się pogodowe sprzyjały spółdzielni, sprzyjały oszczędnościom, no a co za tym idzie? No może jakieś dobre informacje dla mieszkańców mieć również będziemy. Jakie to było półrocze?
Półrocze bardzo intensywne, półrocze wymagające, zresztą jak każde w zasobach, bo tak jak tutaj pan redaktor zwrócił uwagę, zawsze nie wiadomo, nie do końca nie jesteśmy przekonani, co nam dzień przyniesie. To tak jak w życiu prywatnym, tak i zarządzając takimi dużymi zasobami jak Sieradzka Spółdzielnia Mieszkaniowa, zawsze coś może się wydarzyć. Natomiast podsumowując pierwsze półrocze, chciałabym Państwu tutaj z Państwem się podzielić, że wysokość kosztów, które zostały zrealizowane w zakresie pierwszego półrocza, to jest 37 milionów, stanowi to 44,4 planowanych kosztów ogółem. Natomiast przychody zostały zrealizowane na poziomie 39,5 miliona, czyli blisko 50% planowanych przychodów. No i na co chciałam zwrócić uwagę, to co najbardziej istotne i na co mamy największy wpływ. Po pierwsze koszty tak zwane UZM-y, czyli utrzymanie zasobów mieszkaniowych.
Mieszkaniowych. Mhm.
Zostały zrealizowane w wysokości 41,4 planowanych kosztów. Udało się dlaczego? Ponieważ gospodarka finansowa Sieradzkiej Spółdzielni jest taka, że zawsze staramy się szukać oszczędności na różnych płaszczyznach, to jest z jednej strony, a z drugiej strony też szukamy takich tematów, czy tematów, trudno to nazwać tematów, co możemy czym zastąpić, które jest równie właściwe do zastosowania, a niejednokrotnie bardziej korzystne ekonomicznie. To jeżeli chodzi o koszty związane z UZM-em, a druga płaszczyzna, gdzie udało się wygenerować oszczędności, to są koszty związane z kosztem ciepła bytowego. I tutaj wykonanie kosztów, będzie to naprawdę duża kwota, którą tu za chwilę Państwu przekażę, to jest 14 milionów za pierwsze półrocze, ale jest to na poziomie 46,9% w porównaniu do planu.
Mhm.
Przełożyło się to na oszczędności około 900 tysięcy w skali całej spółdzielni. No i teraz, tak jak niejednokrotnie zawsze analizujemy poziom planowanych zaliczek, zazwyczaj do tego siadamy na początku roku, w miesiącu marcu i ustalamy zaliczki, natomiast w roku bieżącym założyliśmy sobie, że po raz kolejny żeśmy przysiadli do tego tematu w miesiącu sierpniu, bo wyniki były bardzo pozytywne, które przekładają się na plan całoroczny.
Mhm.
Zasięgnęłam też informacji, jak będą się kształtowały taryfy dostawcy. Tutaj mam na myśli na terenie Sieradza, jeżeli chodzi o dostawę z pecu. Z tego co wiem, nie będzie żadnych zmian takich podwyższających koszty, więc uznaliśmy z zarządem, że warto by było obniżyć koszty zaliczek na poczet opłaty zmiennej.
To jest niesamowite. W dzisiejszych czasach wszyscy chcą podnosić, tak? Gdzie byś nie otworzył jakiejkolwiek publikacji, to to droższe, to droższe, to droższe. Okres grzewczy tuż, tuż i wszyscy kojarzą ten okres grzewczy tak jak kojarzą z kolejnymi podwyżkami. A to dobra wiadomość.
Też tak uważam, że dobre wiadomości.
Jak to wygląda w Sieradzu, w Warcie, w Szadku?
Za chwileczkę przejdę do tego tematu, tylko też chciałabym tutaj panu redaktorowi przekazać taką informację, że niektórzy lubią mieć duże zwroty.
Mhm.
No taki manewr, jak teraz proponujemy, bo obniżenie dla miasta Sieradza proponujemy wprowadzić od miesiąca września o 15%. Czyli 15% opłaty zmiennej z tytułu wnoszonych na poczet kosztów centralnego ogrzewania zostanie obniżone.
Mhm.
I teraz taki stan utrzyma się na pewno na terenie Sieradza do końca marca. Z jednej strony pozytywnie, bo mniej będziemy płacić co miesiąc, ale niektórzy lubią mieć duże zwroty, więc te zwroty będą o to ograniczone. Ja uważam, że nie powinniśmy gromadzić dużej nadwyżki z tytułu rozliczenia ciepła, ponieważ no trudno się żyje naszym mieszkańcom, jest wysoki poziom inflacji, wszystko drożeje wokoło, więc jeżeli jest gdzieś płaszczyzna, żebyśmy mogli obniżyć koszty, uważam, że jak najbardziej powinniśmy z tego korzystać.
Szadek i Warta jak wyglądają?
Jeżeli chodzi o Szadek, to będzie obniżka kosztów zmiennych o 20%.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Błaszki, 30%. Tam dochodzi jeszcze jeden czynnik do analizy, koszty związane z zakupem oleju opałowego, bo tam mamy kotłownię olejową. Także na tą chwilę jest stabilizacja. Tam no, tej gwarancji jako takiej w dłuższym okresie trudno mi jest zapewnić, ponieważ no, jeżeli cena oleju opałowego pójdzie znacząco w górę, to biorę też pod uwagę, że od miesiąca stycznia na przykład też trzeba by było na przykład zrobić korektę w drugą stronę. Ale tam przy takich niewielkich zasobach możemy sobie na to pozwolić. Jeżeli chodzi o Wartę, opłata pozostaje bez zmian na tą chwilę. Tam była duża korekta, ustalając zaliczki już od miesiąca kwietnia. Natomiast jeżeli chodzi o Szadek, 20%.
Generalnie rzecz biorąc, plan jako taki jest zrealizowany, patrząc na koniec czerwca, czy czegoś się nie udało zrobić z jakichś względów?
Jeżeli chodzi o plan z tytułu eksploatacji, trudno mówić, że coś się udało, czegoś się nie udało. Niektóre tematy są takie jakby przypisane do okresu. No, choćby nawet utrzymanie części, utrzymanie zimowe. No wiadomo, że to w okresie zimowym koszty ponosimy w zależności, czy jest gołoleć, czy trzeba odśnieżać.
Mhm.
Jeżeli chodzi o przeglądy, to też jest to wiadomo w trakcie roku, czyli na niektórych nieruchomościach te wyniki już będą zawierały ten koszt przeglądów, niektóre będą dopiero w miesiącu lipcu, czyli de facto w kolejnym kwartale dopiero się pojawią. I teraz tak, czy żeśmy zrealizowali? Zakładaliśmy wykonanie na poziomie około 95% w okresie zgodnie z upływem czasu i powiem, że nam się to udało.
Mhm.
A dlaczego o tym mówię? Ponieważ analizując stawki z tytułu utrzymania zasobów mieszkaniowych, zakładaliśmy, że pewne ograniczenia, jeżeli tylko nam się uda, to będziemy chcieli wprowadzać, ponieważ tak jak powiedzieliśmy o tym dobrym, czyli o zmianie zaliczek z tytułu zaliczek na centralne ogrzewanie, tak muszę też tutaj Państwu powiedzieć, że w tamtym roku żeśmy nie podwyższali UZM-ów, więc w tym roku, biorąc pod uwagę wzrost inflacji najniższej krajowej, no już nie udało nam się utrzymać. Jeżeli chodzi o utrzymanie zasobów mieszkaniowych, Analiza, która wynikała z wykonania pierwszego półrocza, zakładała ograniczenie kosztów. No i udało nam się ograniczyć te koszty, ale nie do końca koszty znalazły pokrycie we wnoszonych przychodach przez naszych użytkowników. Dlatego na wniosek zarządu w pierwszym półroczu Rada podjęła decyzję, że w 77 nieruchomościach od miesiąca października tego roku zostaną podwyższone przychody z tytułu UZM-u, a od stycznia w pozostałych 93 nieruchomościach też będzie podwyżka. W 8 nieruchomościach tylko udało nam się na niezmienionym poziomie pozostawić stawki. Ja tylko chciałabym tutaj przypomnieć, że w tamtym roku, w roku 23 podwyżek w ogóle nie było, więc proszę sobie wyobrazić, że jakby tłamsimy te koszty, ale te koszty no nie da się już więcej stłamsić. Mamy bardzo wysoką inflację przez ostatnie 2 lata i wzrost najniższej krajowej. Więc to są dwa główne źródła, dwie główne motywatory, które no niestety no wywierają wzrost kosztów.
Na koszt. Mhm. Tak na zakończenie chciałem zapytać jeszcze o tą pogodę, bo pogoda, co by nie mówić, od 2 lat w zasadzie jest taka bardzo łaskawa dla nas. Ten okres grzewczy wiosną wcześniej się skończył. Wygląda na to, że ta jesień też może być ciepła i nie trzeba będzie od razu kotłów uruchamiać na pełną parę. To też będzie na pewno wpływało na to, jaki bilans w tym okresie grzewczym 24-25 będzie i co się zadzieje w roku przyszłym.
Bardzo bym sobie życzyła, żeby faktycznie tak było, jak pan redaktor tą informację mi tutaj przekazuje. Natomiast ja się trzymam tego, że jednak ta zima przyjdzie dużo później i te pierwsze chłody, nawet jeżeli będą, uda nam się troszeczkę przetrzymać, że tak powiem, tak jak to było w poprzednim roku, bo fajnie później to wpłynęło na wyniki, które mogliśmy rozliczać z Państwem.
A jak rzeczywiście będzie, to przyjdzie konkretny miesiąc, konkretny dzień, to na 100% <laughs> będziemy mogli powiedzieć, czy jest mróz, czy ciepło.
Dokładnie tak.
I tego się, szanowni państwo, trzymajmy na zakończenie. W okresie letnim tutaj Spółdzielczy Dom Kultury, który działa przy Państwa Spółdzielni Mieszkaniowej, organizował sporo różnego rodzaju przedsięwzięć ciekawych i dla seniorów, i dla dzieci. Widziałem bardzo dużo dzieciaków, które wyjeżdżały na różnego rodzaju podróże, nie podróże. Bardzo fajny okres. Wiele instytucji kultury w tym czasie jest po prostu zamkniętych. Mówię tu o teatrach i nie tylko, bo jest okres letni, przerwa letnia. A tutaj sporo osób z takiej formy działalności skorzystało. Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Tak jak Państwo słyszeli, dobre wiadomości, obniżki w dzisiejszych czasach to jest wyjątkowa sprawa i Życzmy sobie, żeby w kolejnych latach były tylko właśnie takie, choćby ze względu na pogodę.
Choćby ze względu na pogodę.
Dobre wiadomości dla wszystkich spółdzielców.
Dziękuję bardzo.
Państwa gościem w bloku programowym Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej była pani prezes Małgorzata Leśnik. Dziękuję bardzo za udział w programie, a Państwu dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.